Nie zabieram mowy życia tutaj, własne weszło w cudzysłowie, tutaj nie zalepię, nie zalepię mordy, ale kurwa, za tym podrym hordy życia pocy, pocy, pod styl do tego zapierdalam, tutaj nie to żaden reguł, tutaj taki kres, własny tutaj, własny przekór, przekór, przekór człowieku, zapierdalam, tutaj taki wieku, taki tutaj, zlepię, zlepię to z liter, zapierdalam to fitę, własne tutaj freestyle i to spowite, niczym to cień, własne zmień, to najlepsze życie, to nie wieje, własne tutaj, tutaj nadzieję, tutaj tracić nie złodziejem, nie złodziejem języka, życie tu nie wytnę, psychika to nie zryta, jak psychopaci, że to weszło, a niczym na tacy, pracy, pracy, własne tu wrowie, tutaj, że to masz te i to słownie, słownie tutaj, własne to w sobie, tutaj odpowiedź na to osobnie, tutaj osobnika, tutaj typ, życia tryb, taki własny, tutaj, że to własny, własny zastyk, tutaj wierszem, własnej tu, racne, tu zawierzę, tutaj to wierzę, wierzę tyle w siebie, że to wieszło i tu własne co mierzę, mierzę wyżej, zapierdalam tutaj podwyżę, to poprzeczkę, tutaj ten stopień, życia to pięku, życia na pięku, nie pyku z tym, życia tutaj krym, wryt, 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 ja pamięć, własne tutaj nadanie, własne to przesłanie, własne w takim wieku, że to reguł, na to nie ma, taki przemarsz, życie taka wlepna, tutaj jebła, jebła do bani. Życie otchłani, tutaj nie zalep, nie milczeć wcale, mieć tu więcej, do tego tu zalet. I szlifiować talent, tutaj słów jest, tutaj, zrób to, tu, tu, życie, tutaj przechodzi struktur, przechodzi gruntu, gruntu obierany, własny taki beat, tutaj dataj nabierany, nabierany klimat, nabierany wywiad, tutaj tylko aplauz, życie, tu na plan, na plan myślowy, nie licz sobie tak, życie to tak, tutaj zabrany, życie tutaj, własny tutaj to obrany, obrany to kres, własny tutaj, wybijać się, stres, bo i taki słownie, słownie to z liter, słownie ufite, tutaj jak to wiersz, tutaj to nie cofniesz, własny tutaj, pod tym podryw, podryw, podryw to do loku, w tym szkopu.